Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam miks zdrapeczek za 30 zł. I tutaj są tak, dwie zdrapki za złotówkę, uśmiechnij się, jedna zdrapka za 3 zł, to jest krzyżówka, trzy zdrapki za 5 zł, na tropie kasy, różowy diament, elektryzujący cash, no i kokosowa fortuna. Zdrapka niedawno wyszła, ale przyniosła mi już stówę. Nie, czy 50 zł. Elektryzujący cash przyniósł stówę, więc wiadomo, że te zdrapki będą się u mnie pojawiać częściej. Różowy diament też już coś tam wypłacił. Najmniej oczywiście uśmiechnie się. No krzyżówka, która jest stara, <laughs> też niewiele przyniosła, ale krzyżówki lubię, no to drapię, nie? Ale kasę one nie dają. To tak samo jak owocowa eksplozja, tak? Ale ostatnio myślałam sobie, że mogliby zrobić warzywną eksplozję. <laughs> Ja ostatnio trochę się zafiksowałam na daniach wege. Oczywiście nie jestem weganką, ani nawet wegetarianką, ale poznałam osobę, która jest weganką i naprawdę powiem Wam, że <laughs> imponuje mi, bo uważam, że to jest duże wyrzeczenie. Pomimo tego, że ja nie jestem za bardzo mięsożerna, ale uważam, że no, wegetarianie, a weganie, no to jest jednak duża różnica, tak? Bo wegan nie może przecież jeść, nie wiem, jajek, mleka nie może pić, nie? Nie może jeść serów, tak? Kurczę, no to jest naprawdę... Mi by było ciężko. Aczkolwiek jestem fanką warzyw, zawsze byłam, uwielbiam warzywa. No i zaczęłam sobie próbować tych rzeczy takich wegańskich, ale takich albo z restauracji, z baru, albo takich różnych tam przetworów warzywnych, takich słoiczków, tak? Jakichś paprykarzy, jakichś tam smalczyków, jakiś tam, no hummus to już wiadomo, dawno jadłam, ale to mi bardzo smakuje. Dlatego tak sobie pomyślałam, że mogliby zrobić właśnie warzywną eksplozję. No dobrze, zaczęłam kulinarnie. Mam tutaj złotóweczkę. Może rozdzielę te zdrapki, bo jedna wygrana, druga niewygrana.
W cytrynie jest, to znaczy w cytrynie, pod cytryną jest złotówka. 3 cytryny. Dobra, i teraz krzyżóweczka. Krzyżóweczka. Ostatnio można było pisać komentarze. Jak będzie teraz można napisać, to napiszcie, kochani, co sądzicie o weganizmie. To znaczy, właśnie pytałam się tej znajomej, dlaczego jest weganką. Powiedziała oczywiście ze względu na zwierzęta. Chociaż powiem wam szczerze, nie do końca mnie to jakby do mnie przemawia, bo w naturze tak naprawdę zwierzęta giną w okrutny sposób też, tak? Że jak, mam na myśli, że jak zwierzę zjada zwierzę, bo musi, tak? Żeby przetrwać, no to tam nie ma <laughs> warunków takich, powiedzmy, humanitarnych, tak? <laughs> Tylko to jest czasami bardzo, bardzo trudna śmierć. Aczkolwiek no, jestem za tym, żeby traktować zwierzęta dobrze. One nie są dla nas, tak? Lane, Lane, L. Mało jest. Mało tych literek. B, K, W. B, K, W. W jest. K, K, K. M i Z. M i Z. M, M, M. Oj, G, Z. K, B, Z, M, M, Tu jest O oraz F. O, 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 F, O, O. D oraz V. D. Fiord. L też było. D. C i U. U gdzieś widziałam na pewno. Tak, tu jest U. I tu jest U. Egzekutor, jaki straszny wyraz, nie? U i C. D było. C. <clears throat> Chyba nie będzie wygranej. Trzy literki zostały. I Y. R nie było. Y. H też nie było. Y. O było. P nie było. R było gdzieś. Jest jeden wyraz. Verdi, a V też było chyba, tak? Było. Czyli jest drugi wyraz. Drugi wyraz. H nie było. T nie było. R jest, ale T nie ma.
G nie ma. Nie, no gdzieś trzeci jest. Ale oczywiście ja nie widzę, widzę, widzę. Fiord, fiord. Czyli mamy fiord, ren i gdzie był trzeci? I Verdi. Mam 3 złote. Dobra. O kurczę, muszę przyspieszyć, bo mało czasu zostało. Szukam 19, 8, 21, 22, 29, 18, 27, 3, 26, 11, 2, 24, 25 i 14. Zdrapka jest pusta. No gdzie te kontrolne? Te i co? I nic. Dobra, nie szukam. Różowy diament. 27, 36, 14, 21, 24, 23, ale ciężko, 27, 29, 26, 22, 34, 8, 9, 12. Zdrapka jest pusta. Cash, cash. Ta zdrapka mnie zelektryzowała. 24, 6, 39 i 35. Ale nie dzisiaj. Zdrapka jest pusta. I ostatnia kokosowa. Kokosowa. Szukam 13, 4, 32 i 3. Muszę trochę zdrapać i zaraz do Was wrócę, bo mam mało czasu. Jestem z powrotem. Został jeden rządek. Nie wydrapałam póki co żadnej wygranej.
I jest zdrapka pusta, więc chyba moja dobra passa się skończyła, bo większość zdrapek w dniu dzisiejszym jest pusta. Tutaj są puste, a wygrane są, i tu jeszcze jest puste, uśmiechnij się, a wygrane są dzisiaj dwie, ale za to malutkie. 3 zł w krzyżówce, złotówka w uśmiechnij się, co daje mi 4 zł, ale niestety na zdrapki wydałam 30, czyli jestem na minusie 26 zł. No niestety po tej fali plusów, tak? Zachęcam Was do obejrzenia poprzednich filmików. Wiadomo, że minus nadejdzie, tak? To jest ten dzień, kochani. Zapraszam Was do łapeczek na pocieszenie. Jeśli będziecie mogli pisać komentarze, to również. No i do subskrypcji dla osób, które jeszcze tego nie zrobiły. Tymczasem Was serdecznie pozdrawiam i zapraszam do następnego odcinka. Trzymajcie się, pa!